Jak smakuje modlitwa według receptury wypracowanej przez duchowość karmelitańską? Przez ostatnie cztery tygodnie staraliśmy się co nieco z tego przepisu zaczerpnąć poprzez tematy przygotowane przez panią Annę Ligudzińską ze Świeckiego Zakonu Karmelitów Bosych. Kończąc ten cykl, chciałbym Państwa w dzisiejszej audycji zaprosić na króciutkie podsumowanie tego, co zostało już powiedziane. A zatem każdemu z czterech tematów poświęcimy dwie minuty, aby króciutko przypomnieć, czym jest modlitwa, co święta Teresa Wielka mówiła o modlitwie, czym jest lectio divina i modlitwa wewnętrzna. Już teraz pozwolę sobie Państwa zainteresować tą tematyką poprzez osobistą lekturę artykułów, które znajdą Państwo na stronie internetowej smak karmelu kropka p l, jak też y, udział w karmelitańskiej Szkole Modlitwy, która w różnych ośrodkach w Polsce, w tym między innymi w Częstochowie, w Kościele Akademickim przy ulicy Jana Kilińskiego raz w miesiącu się odbywa. Szczegóły tych spotkań znajdziecie Państwo na wspomnianej stronie internetowej smak karmelu kropka p l. A teraz czas antenowy oddaję pani Annie Ligudzińskiej.
Kiedy mówi się Karmel, to myśli się modlitwa. Ale nie tylko ta modlitwa rozumiana jako jakaś formuła słowna, ani też jako powiedzmy jakiś konkretny czas, który przeznaczamy dla Pana Boga, od do, ale po prostu jako życie. W Karmelu mówi się, że modlitwa staje się naszym życiem, a życie staje się modlitwą. I w takim sensie rzeczywiście Karmel jest modlitwą, ciągłym przebywaniem w obecności Bożej, pamięcią o Bogu, który jest obecny w nas i w każdej naszej sprawie, także pośród garnków i rondli, czyli w najbardziej prozaicznych rzeczach, jak mówiła święta Teresa od Jezusa. Ale takim drugim słowem, który kojarzy mi się z Karmelem i myślę, że to dokładnie charakteryzuje naszą duchowość, to jest przyjaźń. Nasza fundatorka, święta Teresa od Jezusa, mówiła, że modlitwa jest spotkaniem z Bogiem, poufną rozmową z tym, o którym wiemy, że nas miłuje. I ta przyjaźń jest bardzo charakterystyczna dla Karmelu. Patrzymy na Boga jako na przyjaciela. Patrzymy na relację z Nim jak na głęboką i zażyłą przyjaźń, bliskość.
Musimy pamiętać, że przyjaźń się buduje, dlatego nasze życie to jest życie, staranie się o bliskość z Bogiem. W jaki sposób ją budujemy? Poprzez modlitwę, poprzez lekturę duchową, poprzez czytanie Pisma Świętego, pamięć o obecności Bożej. Pamięć buduje się przez szczerość, czyli jestem przed Bogiem taka, jaka jestem. Nie udaję, nie przygładzam włosów, nie zakładam maski. Przychodzę z całą moją słabością, ufając, że ten, kto na mnie czeka, przyjmie mnie taką, jaką jest, bo taką, jaką jestem, on mnie pragnie. Musimy sobie odpowiedzieć, co to znaczy przyjaciel, tak? To jest ktoś bardzo wierny, ktoś, kto akceptuje nas w całości, chociaż nie patrzy na nas przez różowe okulary. Wie, jacy jesteśmy i nie gorszy się nami. Ta przyjaźń w Karmelu charakterystyczna jest nie tylko dla relacji z Panem Bogiem, ale ona ma dotyczyć także naszych międzyludzkich relacji. Jeśli myślimy o świętych Karmelu, to trzeba byłoby tutaj na pewno wymienić trzy postaci. Naszych fundatorów, czyli świętą Teresę od Jezusa oraz świętego Jana od Krzyża, dwóch mistyków hiszpańskich żyjących w szesnastym wieku i świętą Teresę od Dzieciątka Jezus, francuskę, żyjącą w wieku dziewiętnastym. Święta Teresa od Jezusa nazywana jest naszą świętą matką. To ona rozpoczęła z pomocą Bożą oczywiście reformę zakonu karmelitańskiego, co spowodowało koniec końców powstanie zakonu karmelitów bosych. Co jej zawdzięczamy? To Teresa dała nam właśnie definicję modlitwy. To ona nauczyła nas, że jest to spotkanie, że jest to rozmowa z przyjacielem, że jest to relacja przyjaźni. To święta Teresa podała nam trzy fundamenty życia modlitwą, bez których tak naprawdę nie ma modlitwy. To jest miłość bliźniego, pokora i wyrzeczenie się siebie. Miłość bliźniego jest, można powiedzieć, testem miłości do Boga. Jeśli nie kochamy bliźniego, nie możemy łudzić się, że kochamy Boga. Ta miłość jest jakby termometrem naszej relacji z Panem Bogiem. Pokora jest rozumiana jako prawda o sobie, czyli wiemy, kim jesteśmy, wiemy, kim jest Pan Bóg, wiemy, w jaki sposób od Niego zależymy. I wyrzeczenie się siebie rozumiemy jako wolność ducha. No właśnie, nie możemy być niewolnikiem rzeczy, nie możemy być niewolnikiem idei. Możemy posiadać, ale nie możemy być posiadanymi. Czyli wszystko mamy z umiarem, wszystko posiadamy z umiarem. Nie boimy się z tego zrezygnować, umiemy z tego zrezygnować, gdy widzimy, że jest taka potrzeba. I dotyczy to nie tylko rzeczy, ale również takich wartości jak nasze zdrowie, czy życie, czy powiedzmy dobra opinia w oczach innych.
Lectio Divina, czyli Boże czytanie, duchowe czytanie Pisma Świętego. W Karmelu podkreśla się, że to nie jest forma modlitwy. Jest to pewnego rodzaju droga, ponieważ kiedy na nią wchodzimy, godzimy się, żeby tym słowem żyć konsekwentnie, żeby się według Słowa Bożego formować, żeby formować nasze życie. Kiedy modlimy się Lectio Divina, zbliżamy się do Boga, chcemy słuchać, co On do nas mówi. On ukryty w słowach Pisma Świętego chce podążać za tym, co do mnie mówi w życiu, według tego dokonywać wyborów i decyzji. Lekcja składa się z kilku etapów. Na pewno zanim do niego przystąpimy, rzeczą pierwszą jest modlitwa do Ducha Świętego, żeby otwierał przed nami to słowo i żeby, żeby nas otwierał na to słowo. Pierwszy etap to lekcja, czyli czytanie świętego tekstu. Jak mamy go czytać? Czytamy z wiarą, że Bóg jest, że jest w tym słowie. Następnym etapem jest medytacja, rozważanie, co Bóg mówi do mnie i co mówi o mnie. Słowo, które przeczytaliśmy, zaczyna w nas działać i myślę, że każdy z nas może tą swoją historię odnaleźć w Piśmie Świętym. Trzecim etapem jest oracja, czyli modlitwa. No właśnie, niektórzy mówią, że to tutaj rodzi się modlitwa. To jest etap, kiedy słowo dotyka już serca i serce zaczyna rozmawiać z Bogiem. Postępuje za Słowem Bożym, odpowiada na nie. I etap czwarty, kontemplacja, czyli kontemplacyjne zjednoczenie z Bogiem. Lectio Divina właśnie do niego ma prowadzić. W Karmelu mówi się, że Lectio Divina i modlitwa wewnętrzna to dwa płuca, którymi oddychamy z Jezusem. Modlitwa wewnętrzna jest spotkaniem, relacją, żywym spotkaniem. Święta Teresa od Jezusa nie dała nam nigdy schematu modlitwy, ponieważ spotkanie nie może odbywać się według schematu. Możemy to porównać do spotkania z człowiekiem. Kiedy spotykamy się z przyjacielem, owszem, postanawiamy sobie, że o czymś będziemy z nim rozmawiać, ale nie wiemy do końca, jak to spotkanie się ułoży. Za chwilę być może zmienimy temat, bo przyjaciel będzie chciał, żebyśmy porozmawiali o czymś zupełnie innym, a może będzie potrzebował, żebyśmy tym razem z nim pomilczeli. I tak jest w modlitwie wewnętrznej. Na początku, kiedy się jej uczymy, rzeczywiście stosujemy taki prosty schemat przygotowujący nas do tego, ale potem zarzucamy go i staramy się po prostu stanąć w obliczu Boga I po prostu z Nim być. Modlitwa karmelitańska nie jest wypraszaniem konkretnych dóbr, ale jest właśnie przyniesieniem życia przed Jezusa, tak? Mówimy o tym, co dzieje się w naszym sercu, o naszym smutku lub o naszej radości, o naszej potrzebie. Czasem może to być po prostu bycie, bez słów, bo prawdziwi przyjaciele już nie muszą używać słów do tego, aby się porozumieć. Na początku używamy wyobraźni, przedstawiamy sobie Jezusa w jakiejś scenie ewangelicznej i jesteśmy z Nim, na przykład w Ogrójcu. W takich chwilach, kiedy wydaje nam się, że szczególnie potrzebuje naszej obecności. Kiedy jesteśmy radośni, możemy być z Nim, możemy być z Jezusem zmartwychwstałym. Możemy usiąść obok Maryi i wpatrywać się w dzieciątko ułożone w żłóbku. Stajemy przed Jezusem w Jego obecności tak, jakbyśmy Go widzieli. Z czasem ta obecność Boża coraz bardziej się jakby uwewnętrznia, czyli coraz bardziej zaczynamy odczuwać, że Bóg jest w nas. I wyobraźnia już wtedy przestaje być potrzebna. Modlitwa czyni się coraz bardziej prostą, aż staje się modlitwą serca.
To było naprawdę ekspresowe podsumowanie czterech tematów, które w ramach audycji Smaki Modlitwy poruszaliśmy w ramach Karmelitańskiej Szkoły Modlitwy. Przypomnę raz jeszcze, że te treści przygotowała dla nas pani Anna Ligudzińska ze Świeckiego Zakonu Karmelitów Bosych. Pani Aniu, jeszcze raz bardzo dziękuję za to, że podzieliła się pani z nami swoją wiedzą i doświadczeniem. A wszystkich zainteresowanych Karmelitańską Szkołą Modlitwy odsyłam na stronę internetową smak karmelu kropka p l, jak też na comiesięczne spotkania w Częstochowie w Kościele Akademickim przy ulicy Jana Kilińskiego sto trzydzieści dwa. Spotkania, w ramach których można o duchowości karmelitańskiej dowiedzieć się nieco więcej, jak też uczknąć co nieco z modlitwy, którą ta szkoła proponuje. Szczegółowe informacje znajdą Państwo na stronie smak karmelu kropka p l.